Witam Was serdecznie, za mikrofonem jest Ilian zero jeden, specjalnie dla Pałacu Huttów. Zapraszam serdecznie do posłuchania. W prequelach Gwiezdnych Wojen Plo Koon jest drugoplanową postacią Jedi bez dialogu, ale poza filmami on i jego gatunek są szeroko eksplorowani, włączając w to szczególną słabość, która nigdy nie jest poruszona w filmach. Plo Koon jest mistrzem Jedi i generałem podczas wojen klonów. W legendach Plo Koon był znany ze swoich umiejętności bojowych i używania mocy do wpływania na otoczenie. W kanonie Plo Koon został przedstawiony i scharakteryzowany w Star Wars The Clone Wars, gdzie był szczególnie opiekuńczy i mentorski wobec Ahsoki Tano i żołnierzy klonów pod jego dowództwem. Plo Koon jest kel dor, humanoidalnym gatunkiem ze świata regionu ekspansji Dorin, który jest znany z czarno-białych poglądów na sprawy etyczne. Choć moc istnieje w każdym życiu, Keldorowie mają szczególnie dużo wrażliwych na moc istot. Gatunek ten posiada unikalną religię mocy, Baran Do, której mędrcy używali mocy, by odnaleźć wewnętrzny spokój i chronić populację kel dor przed katastrofami. W przeciwieństwie do Jedi, mędrcy Baran Do nie używali mieczy świetlnych ani nie brali czynnego udziału w konfliktach. Chociaż rodowód nigdy nie miał znaczenia dla Jedi w żadnej z kontynuacji, Plo Koon pochodzi z długiej linii zarówno mędrców Baran Do, jak i Jedi, w tym wujka i siostrzenicy Sha Koon, którzy byli członkami zakonu Jedi. Choć jest jednym z najlepszych szermierzy i pilotów zakonu Jedi, Plo Koon, podobnie jak wszyscy Keldorzy, jest podatny na działanie atmosfery, którą żywi większość humanoidów, w tym ludzi. Atmosfera Dorin jest nietypowa w galaktyce Gwiezdnych Wojen, zawiera mało tlenu i składa się głównie z helu oraz pewnego rodzaju gazu występującego tylko na Dorin. Tlen i inne gazy występujące na większości planet Gwiezdnych Wojen były śmiertelnie niebezpieczne dla Keldorów, dlatego też poza światem nosili oni charakterystyczne maski. Oczy kel dor były również dość wrażliwe, więc nosili oni gogle ochronne, aby zapobiec ślepocie. Maski antyoksydacyjne i gogle kel dor nadawały temu gatunkowi uderzający wygląd wśród humanoidów. Pomimo wrażliwości na atmosferę większości planet, Keldorzy mieli ogólnie lepsze zmysły i refleks w porównaniu do większości gatunków. Dotyczyło to zarówno Plo Koona, jak i Bokevila, nieczułego na moc pilota myśliwca gwiezdnego. Skóra kel dor była również niezwykle wytrzymała, co pozwalało im przetrwać w próżni kosmicznej przez ograniczony czas. Sprzęt Plo Koona był również w stanie wytrzymać ekspozycję kosmiczną, a jego maska antyoksydacyjna była wyposażona w komlink, pozwalający mu komunikować się z dwoma żołnierzami klonami, gdy cała trójka znajdowała się w przestrzeni kosmicznej podczas bitwy o Abregado. Oczy i układ oddechowy Plo Koona mogły być wrażliwe, gdy przebywał z dala od swojej ojczyzny, ale nigdy nie przeszkadzały mu te słabości. W legendach umiejętności Plo Koona w posługiwaniu się mieczem świetlnym zaimponowały zarówno Qui-Gon Jinnowi, jak i Darthowi Maulowi. W obu kontynuacjach był jednym z najgroźniejszych pilotów gwiezdnych myśliwców zakonu, obok Anakina Skywalkera i Adi Gali. Jak każdy inny Jedi z okresu prequeli Gwiezdnych Wojen, Plo Koon walczył na froncie wojen klonów, od Geonosis po Cato Neimoidię.
Plo Koon zginął podczas wykonywania rozkazu sześćdziesiąt sześć, poddając praniu mózgów swoich pilotów klonów, by zestrzelili jego myśliwiec, choć jego słabości nie miały na to wpływu. Jako kel dor, Plo Koon mógł mieć wewnętrzne słabości, ale jego niesamowite umiejętności jako Jedi sprawiły, że stały się one nieistotne.